Proszę Państwa, przygotowywana jest aplikacja do wpisu Stoczni Gdańskiej na listę Światowego Dziedzictwa. Mamy wszyscy nadzieję, że ten wpis zostanie dokonany dość szybko. Aplikacja jest już w zasadzie praktycznie przygotowana. A dlaczego mamy nadzieję, że ten wpis zostanie dokonany? Właśnie dlatego, że to miejsce, Stocznia Gdańska, niesie ze sobą zarówno wartości związane z ochroną dziedzictwa materialnego, czyli miejsca, budynków, które znajdują się na terenie Stoczni Gdańskiej, jak również ochrony dziedzictwa niematerialnego, czyli myśli technologicznej, technologii, które były w tym miejscu rozwijane, ale również świadomości ludzi, którzy w tych miejscach pracowali, a w związku z tym ta świadomość systematycznie wzrastała, co doprowadziło do strajku, co doprowadziło do tego, że Stocznia Gdańska jest na całym świecie utożsamiana jako miejsce strajku, miejsce przełomu. I ten element, za ten element w zasadzie społeczeństwa Europy nas cenią. W związku z tym myślę, że z wpisem na listę Światowego Dziedzictwa nie będzie większego problemu. Ale po wpisie państwo polskie i społeczności lokalne muszą o ten teren dbać. Ten teren musi być odpowiednio zabezpieczony, poddawany pracom konserwatorskim, poddawanym ochronie zgodnie z polskim prawem i prawem międzynarodowym.